To powiedzmy e, Gross Gardon e, wymieszany w połowie z po prostu zanętą leszczową, tylko że wszystko ciemne kolory, czarne po prostu, tak? Jest to woda taka no z ciemnym dnem, tutaj nie ma jakiegoś piasku czy coś, tylko raczej właśnie ala mułowate, coś takiego. Także myślę, że ta mieszanka czarna po prostu będzie e, mniej wzbudzała jakieś tam podejrzeń. Tą mieszankę na początku na pewno, e, na pewno ją będziemy musieli mocno przemoczyć, żeby te frakcje takie pływające z tej zanęty Gross Gardon, żeby one się nie unosiły do góry, tak, żeby nam nie wyciągały ryb, no i żeby nie wabiły małych ryb w szczególności. Taki karasek, no tak spodziewałem się, że będzie ich pewnie dosyć sporo na dzisiejszym odcinku. Największą ilość, jaką złowiłem tu karasi w ciągu czterech godzin, to było dziewięćdziesiąt trzy sztuki, tak. Kaster i gruby.
No i jest kolejny karasik.
No śliczny, mógłby być trochę większy.
Założyliśmy sobie teraz troszkę większą przynętę, dlatego będziemy na pewno dłużej czekać na jakąkolwiek reakcję. E, aczkolwiek no, myślę, że to może spowodować właśnie jakąś ciekawszą, fajniejszą rybką, tak po prostu. Mamy, słuchajcie, dzisiaj dwie wędeczki. E, pierwsza z nich to jest właśnie, e, tutaj w ręku mam Zino Match. Jest to kijek trzy dziewięćdziesiąt, on jest do e, dwudziestu gram. E, fajne jest to, słuchajcie, że to jest kijek e, po prostu budżetowy na sam początek. E, jak widzicie, świetnie sobie daje radę z rybami. Mam nadzieję, że będziemy mieli okazję e, go przetestować właśnie pod jakimś fajnym karpiem, ale no to wszystko, że tak powiem, woda zweryfikuje, wszystko zobaczymy, tak? E, kijek na pewno jest właśnie dosyć miękki, on się bardzo fajnie ugina podczas zarzutu i myślę, że też właśnie jak na sam początek będzie dużo błędów wybaczał. E, aczkolwiek słuchajcie, jeśli chcielibyście nim e, nawet łowić na zawodach, to myślę, że sobie świetnie dacie radę, bo on nie jest e, aż tak mocno ciężki, e, więc tutaj no nie będziecie się po prostu z nim męczyć, tak? I do tej wędki mamy również kołowrotek. E, jest to wersja e, Aqua, też właśnie wielkości trzy tysiące. E, no i powiem Wam szczerze tak, to jest kołowrotek właśnie też niskobudżetowy, ale słuchajcie, uwierzcie mi, że nic więcej nie potrzeba do leciutkiego jakiegoś macza dla osoby takiej początkującej. Jest to świetny młynek w bardzo dobrych pieniądzach po prostu. Ok, aktualnie łowimy sobie teraz, słuchajcie, na drugi zestaw, w ogóle na drugą wędkę. Jest to <clears throat> wędeczka Mistrall She Siro Match. Tak jak widzicie, pewnie jest ona do dwudziestu pięciu gram, o długości cztery dwadzieścia. Jest troszeczkę wędka już lepsza, jeśli chodzi gdzieś tam o budżet i tak dalej. Tutaj do tej wędki mamy jeszcze kołowrotek, jest to Mistrall Halberd. Jest on wielkości trzy tysiące. Jest to fajna alternatywa właśnie do macza, albo nawet też do lekkiego, podkreślam, lekkiego federa, no bo wiadomo, kołowrotki do macza po prostu mają delikatniejsze wnętrze, że tak powiem, trzeba podejść do nich z miłością. <laughs> Znajdujemy się w tym momencie na zalewie w Zamościu. Jest to woda oczywiście e, Polskiego Związku Wędkarskiego Okręgu Zamość. E, no i tutaj, co trzeba podkreślić, jest to woda no kill. Tutaj nie wolno mieć siatki, nie wolno zabierać ryb. E, no to jest woda tak naprawdę, słuchajcie, na której ja się wychowałem. Byłem pierwszy raz tu w życiu na rybach. E, tutaj zacząłem swoją przygodę z wędkarstwem, która e, gdzieś tam trwa sobie nadal. Jest to woda, myślę, że bardzo fajna do odległościówki, ponieważ jest ona w głębokości tak od dwóch i pół metra, myślę maksymalnie trzy i pół metra, więc woda naprawdę super. Właśnie mam branie, także świetna zabawa, tylko to robić częściej.